O.
I wore it for your father. We have turned away from your love.
Tak w ogóle zapomniałem go fotografować. A siostrzyczka? Jeszcze raz siostrzyczka? A chyba już go fotografowałem. I ratuję ją.
Thank you. Thank you for helping me.
No, granatów odłamkowych mam już mało. W sumie... E, e, ogród obfitości. Musiałem zajrzeć do niego. No i pójdę najpierw w tą stronę. Gdzieś tu ten... A, nie, to był cyrk wartości, ale ja potrzebuję ogród obfitości. A, a nie. Myślałem, że tu jeszcze ten prezent, bo tam było jeszcze chyba cztery nie używa, no cztery a granaty odłamkowe. Ale już go nie ma, więc nalany. Mm. Myślę, że zimowe uderzenie jest zamiast błyskawicy spopielenie, telekineza, oko ochrony. Jeszcze do tego spopielenie dwa. Pierwsza z telekineza, druga jest błyskawica, teraz trzecia jest spopielenie, jest teraz czwarte, aha. Powiem szczerze, że ja się bardziej lepiej czuję się z tymi typowymi broniami niż, um, niż tymi całymi e, e, plazmidami. Dobrze, teraz ja muszę... Aha, muszę zmienić amunicję.
And what did it get me, huh?
Mhm, on się za bardzo rusza.
Even miles underwater, he still sees everything. Sees everything. Sees the...
Huh?
No i wszystkich się pozbyłem. To się, naz- to się nazywa efektywność. Dolary. I włamujemy się. Ja potrzebuję pionowe części. No dobrze, wszystkie siostrzyczki na tym poziomie uwolniłem. Hmm. Tu był jeden genofag. Tu jest karabin. Ten nic nie ma. Hmm. Spopielone biurko. Um. Kurczę, ta kusza jest pod ósemką i to jest tak daleko. E, wytwórca. Co może mi tak zrobić? Mm. Autohakery się przydadzą. Mm. No, autohakery się przydadzą na pewno. No. Mm. Co tu jest? Granat odłamkowy, śrut i stalowe bełty. Tak, to ja lubię.
Mogę zgadnąć, zaraz tu będzie jakieś ciało. No, wiedziałem. E, chipsy. No dobrze. Mm, kasa i chipsy. Mm, cyrk wartości. Dystrybutor amunicji. Autohacker. I co tu mamy? Śrutu ja właściwie nie potrzebuję. Granatów odłamkowych też nie. Amunicji do karabinu, napalm. Eee, w sumie troszeczkę amunicji do karabinu. Mm, no i to byłoby wszystko. Um, nie, w sumie... E, czy, czy, to chwilkę. Nie, nie opłaca się. Chcę wypróbować teraz wybuchowy śrut. A ja spróbuję kuszą, tak w ogóle. Tatuśku, odejdź! Nie umiem przez ciebie celować. No, jeden strzał od kuszy jest po kusze. E, nie po kuszach. E, po tych działach. E, uleczymy się. Urządzenie jest prawie nowe.
Ryan's splicers are dragging the young woman off right now. I'm certain she's one of Ryan's spies, sent to feel me out. I think she is. If I'm wrong, an innocent girl will end up on Ryan's bloody trophy wall. Right, well, I best be right. The device is almost finished. I can't get soft now, I can't.
Let me tell you something about keyboards and all them university types. They're so smart, except when they ain't. I put a couple of drinks in him last week, and before I could say boo, he's telling me he's got the code to his office keyed to the date of Australia Day. Now's every weeks I slip in real gentle and nick a buck or two from the till. The Aussie never notices, and I ain't about to tell him. Seems like there's all kinds of crazy stuff back there.
No, ja powiem to tak, to teraz e, przez przypadek ja otworzyłem stare nagranie, więc teraz coś nowego.
I tracked the problem that was blocking the tubes here, and you'll never believe where I ended up. <laughs> The damn farmer's market, clear on the other end of Rapture. I fixed it right up and installed some new gaskets. Oof, what a mess. Anyway, the code is zero five one two if you ever need to get back in there to do maintenance.
zero pięć dwanaście. Może się przyda jeszcze. No i teraz ja idę tak, co to jest? Safety is everyone's responsibility. dziewięćdziesiąt jeden dni, since your last incident. E, z zeszłego roku wypadków cztery, w tym roku dwa.
A man builds a city at the bottom of the sea. That's a marvel. Another man happens to be on a plane that crash lands on the same city in the middle of the ocean. Why, that sounds more like a miracle.
Mm, mówię, ciągle on filozofuje. Niepotrzebnie. No dobrze, co tu mamy? Miotacz chemiczny. E, nie potrzebuję teraz. Granat odłamkowy. Próbka enzymu. Tatusiek mosiężna rura. No, Ewy ja ostatnio w ogóle nie używam, więc niepotrzebna mi jest ona. No dobrze, co tu mamy? Badanie obrażeń. W sumie ja już nie potrzebuję zbytnio, ale ja tak czy owak zmienię. Dwie apteczki, nie potrzebuję je teraz. Mm.
The basic casing is ready. I've got one charge of nitroglycerin in my office. That will serve as the catalyst. Now I need uh, four R thirty-four lead shield wire stubs to pass the circuit. Then a half can of ionic gel, that's the pretty Betty of the mix. Should send the core into compensation mode, push power down the line and trigger the circuit breaker on Ryan's gate. Well, that's the theory. It'll either work like a charm or blow up half of Rapture. Nothing ventured.
<laughs> Znajdź już... Mhm. Ukończ bombę M K Bursa. No dobrze. Mm. Mm, no dobrze.
I don't ever hide you.
Stop dragging this out and fight me, you bastard! Get mine, I'm not! Ah!
Zginęło od mojego plazmidu. Elektryczna skóra. <laughs> mm. Mm, no, wszystkie już uratowałem. Siostrzyczki, więc włamuję się teraz. E, nie, e, wprowadź kod, to był dwadzieścia sześć zero jeden. E? Jak? Włam się dwadzieścia sześć zero jeden. O co tu biega? Przecież dwudziestego szóstego jest e, Dzień Australii. Mm. Chwilka, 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 jeszcze się nie poddam. To było jakoś tak, dwudziesty szósty. A może to był zero drugi? Nie. Dobrze, włamujemy się. O ja pierdzie.